Z tej strony Piotrek, witam was po tak dawnym czasie nie nagrywania odcinków. Przepraszam was, że tak długo nie nagrywałem, ale po prostu nie miałem czasu. Eee, przepraszam, że zapomniałem, że można powiedzieć, że zapomniałem o was. Przepraszam was jeszcze raz. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz polajkowania tego filmu. Eee, no i co? Powracamy do Rocket League'a. Po dawnym czasie, to jest już chyba piąty albo szósty odcinek, jakoś tak. Zagramy sobie jeden, trzy mecze rankingowe, albo dwa mecze rankingowe i Spooky Cube, ten, tę dynkę. Zapraszam was yy, do sprawdzenia wszystkich linków w opisie. Yy, no i kto będzie chętny, to proszę napisać w komentarzu, kto jest chętny do na przykład nagrania ze mną filmu. Jeżeli są takie osoby, proszę wejść w opis, tam macie yy, link do mojego Discorda, Twitcha, Instagrama i tak dalej, i tak dalej. No a teraz może przejdziemy sobie na standardowy meczyk. Weźmiemy sobie Takumi na przykład. Czego by nie.
A few moments later.
Jesteśmy, mamy meczyk, a to jest stadion Manfield. Jeszcze co zrobię, to wyłączę czat głosowy. Nikt nie używa czatu głosowego na Rocket League'u. Teraz o lolo, ale pykło. Ale siadło jeszcze jak ktoś do dobije. Ale akcja! Pięknie. Widzowie, jakby ktoś się pytał, nie tylko na Rocket League będzie na moim kanale, powróci też FIFA. FIFA dwadzieścia trzy najprawdopodobniej. E, za dwa miesiące, za miesiąc powinna powrócić FIFA, tak mi się wydaje, w grudniu. Najwyższą rangę, widzowie, jaką miałem w Rocket League, to była platyna chyba. Była platyna, taka, takie, taka niebieska. Ale to są chyba dwie niebieskie, prawda? Mi się wydaje. Ale wszyscy się z piłką minęli, klasa. Pa, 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 pa. Jaka akcja? Co mnie bijesz? Oj, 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 kłopoty. Kłopoty. Dobra, yy, snajp, sniffer Tiara trzydzieści jeden to wybronił. Piękne wybicie. No i teraz akcja. No. Dobrze, dobij. Dobra! O Jezu, gola strzelił. Gola ja system miałbym. I wybicie piłki. Pięknie. O to chodzi. Zagubieni są zawodnicy drużyny niebieskiej tych.
Muszę to usunąć. Weźmiemy im nitro. O, chciałem to cofnąć w drugą stronę. Ej, no. Des. Pięknie. Dobra, wybite. I teraz. Oj, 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 oj! Obroniłem! Pięknie! Dobre wybicie po raz kolejny. Oj, nie mylą się. Nie mylą się. Nie mylą się, ja potrzebuję przyspieszenia. Musisz to strzelić. Pięknie.
All the other king, gida pampara kitu veterang veterang, antro maigong.
Aj! Zabrakło, żeby to dotknąć. Niewiele zabrakło. Dobra, wybiłem to, ale muszę tu wrócić. Jeszcze pięknie user litery sześć F D trzy, o, matko, jedyna człowieku, dłuższej nazwy nie mogłeś wymyślić. Ole, tu było. Tutaj ich porobiłem troszkę. Chciałem się trochę z niej pobawić, ale było już dwóch z przodu i nie miałem jak tej piłki przejąć. Cały czas tu tyłu pilnuję. Wybijam tą piłkę. Zablokowałem to. Świetnie. Dobrze, zablokowane. Zniszczony. Ale na zniszczenie się skończyło. Polecieli we dwóch i naprawdę dobry kick-off. Patrzcie, patrzcie. I strzela! <coughs> O Boże! Nie! I mi to! Dobra! Strzelaj! Nie! Aj! Dobra, mam to, mam to. No to po kick-offie, ale dobra! Jest! Boże, jak tyś to zrobił. Nie!
No to. Proszę Państwa. A tak było dobrze, już mogliśmy to wygrać. Expa zbierzemy. Zebraliśmy jakieś kółko. Merry Christmas. Kupiecie. To minus Billy the Puppet. Okej, no ale... No zagramy Spooky Cube'a, tak jak powiedziałem, ale zagramy sobie minusem. Zobaczymy, o co w ogóle w tym chodzi. Bardzo mnie ciekawi. Mam nadzieję, że to będzie mecz od początku do końca, nie że wejdę w trakcie meczu, bo to trochę takie... E... Tak, mecz od początku do końca. Dobra, wyłączymy czat głosowy drużyny. Derpiex, jakiś pieprz, Andrea, Red. Platyny. Zwycięzca turnieju, już jestem złotej rangi, ale miałem wtedy w turnieju yy, rangę złoto trzy i dywizja czwarta. Ja myślałem, że mam platynę, a po jakimś meczu, którym wyszłem, ta ranga była niższa. Miałem platynę jeden, dywizję dwa. I to mi się jakoś... Ale strzał. Pięknie. Jeden. Ale to jest dziwne. Wow! Jak to lata! To jest naprawdę fajny tryb, bo to tak trochę myli przeciwników. Jest! <laughs> Można powiedzieć, że strzelił z dynki!
Say what?
Kończmy ten odcinek, bo ja, ja ten... Ja to mi, mi już gorzej jest, widzowie. Mi już gorzej, jak widzicie. Boże, z dynki strzelił. Wiecie, z dynki, z pazana, z główki inaczej. Dobra, czego ja tłumaczę żart? No, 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 pyk. Dobra. Teraz. Ja strzelę gola, mówię wam, to jest takie... Patrz. Nie! Co? Jest! Ej! Bo to, to było dziwne. Ach Jezu, to na milimetry nie wypadło. To niech strzelę chociaż jednego. Obrona. Ale strzał! Mocny.
Dobra. I teraz. Z dynki. Nie! Chłop ze mną poleciał. Pięknie. Przedłużył. Na trzy zero, panowie, lecimy na bezpieczny wynik. Pięknie. Starczy dobi. Powiem wam tak. Tą dynią nie jest tak łatwo jednak strzelić z pięciu metrów. Dobry strzał to był. Ale tym się raczej nie da sterować powietrzem. To lata jak chce. Odbija się. To jest totalnie random kostka. Przerobiona na dynię. To jest właśnie to, ale tu pięknie chciał to zrobić. Ale nie, no to nie jest piłka, że tak odbijesz, kolego. Jej! Okej. Nawet na pusto się nie da strzelić tą dynią. Bo kiedy już podejdziesz do strzału, ona się odbije ci przed twarzą. Okej. To było dziwne. Nie wejdzie! Jest! Mówiłem! Nie weszła! Patrzcie. Strzelaj. Pięknie. Problemy. Pięknie. Ojej, to było pomysłowe. Strzelić musisz dobić. Pięknie. Brawo, trzy zero. Piękna akcja. Der Pieps, jakiś ten to jest. Niemiec. Ale tutaj rotacja nabrało. Oj, Pieps się wkurzył. Dobrze. Ale na spokojnie, panie Pieps. To jest tylko gra. Oj, oj, oj. Dobre. Oj, to też dobrze obronił. Może cały czas na Nietzsche prawie iść, nie? Lecę na Nietzsche. Oj. Ale tutaj, oj, oj, oj. Wybite. Pan Serna na skom to, to dobry jest, widzę w powietrzu. W sensie pewnie już widzę, że grał tą dynką. Ale no, no serio, dobrze gra. Oj, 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 to może być chociaż honorowy dla nich gol. To może być honorowy, ale nie jest. Pięknie. Oni bez honoru wracają, a my... No, ja, ja, ja wracam z wybuchem.
Nie będzie gola. Nie będzie honorowego. Nie ma! W ogóle niebiescy to jest kolor zielony. Tyle nie zrobiłem. Ale jestem siebie zadowolony. Matko, ile oni mieli zawodników. W ogóle pomarańczowi to jest różowy kolor, a niebiescy to się... Rocket League. Sprawdźcie to. Sprawdźcie. No dobrze, widzowie, więc takim oto akcentem zwycięskim kończymy dzisiejszy odcinek. Wszystkie... Nie, jeden mecz przegraliśmy, poddałem się. No bo nie było trochę szans, powiedzmy sobie szczerze. Ale dwa mecze wygrane, więc jesteśmy... Nasz bilans to dwa do jednego. Yy, więc dobrze. Bardzo się cieszę, że mogę nagrać dla was ten film. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na Discorda. Piszcie w komentarzach, kto jest chętny ze mną nagrywać odcinek. Do zobaczenia może niedługo, może jutro, może za miesiąc. Halloween, zależy kiedy to oglądacie. Do zobaczenia i
Żegnaj, adios.